Marcin Kuchciński nowym marszałkiem województwa. dwudziesty ósmy odcinek magazynu Samorządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego, także o konkursie Godni Naśladowania i o pomocy ludności ukraińskiej. To była jedna z ważniejszych konferencji w ostatnim czasie w Urzędzie Marszałkowskim. Briefing prasowy, podczas którego podpisano regionalne porozumienie koalicyjne. Tym samym zgłoszono kandydaturę Marcina Kuchcińskiego, dotychczasowego wicemarszałka województwa z Koalicji Obywatelskiej, na stanowisko marszałka województwa warmińsko-mazurskiego. Sygnatariuszami dokumentu byli Jacek Protas, przewodniczący Platformy Obywatelskiej na Warmii i Mazurach, oraz Gustaw Marek Brzezin, prezes Zarządu Wojewódzkiego Polskiego Stronnictwa Ludowego. Podczas pięćdziesiątej czwartej sesji Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, która odbyła się siódmego listopada, radni wybrali nowego marszałka. W tajnym głosowaniu za kandydaturą Marcina Kuchcińskiego głosowało dziewiętnastu radnych, natomiast za Bożenną Ulewicz jedenastu radnych. Marcin Kuchciński obejmuje stanowisko po ustępującym marszałku Gustawie Marku Brzezinie, który uzyskał mandat senatora w wyborach parlamentarnych. Podczas sesji marszałek Kuchciński poprosił o rozszerzenie porządku obrad o punkt dotyczący powołania pozostałych członków zarządu. Na wicemarszałków rekomendował Sylwię Jaskulską, dotychczasowego członka zarządu województwa, oraz dotychczasowego wicemarszałka Mirona Sycza. Nowymi członkami zarządu zostali Bogdan Bartnicki i Maria Bąkowska. Nowy marszałek przedstawił priorytety swojej kadencji.
Po pierwsze, fundusze europejskie przyznane naszemu województwu na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Jestem przekonany, że będą one stanowić prorozwojowy impuls dla regionalnej gospodarki. Stąd chcę, by w możliwie krótkim czasie pieniądze te trafiły do firm, organizacji pozarządowych i lokalnych samorządów i dawały dobrą pracę za godną płacę. Po drugie, chcę zadeklarować aktywny dialog z nowym polskim rządem i Komisją Europejską, by stale podkreślać, w jak niezwykle trudnym sąsiedztwie położone jest nasze województwo i że dla nas granica z Rosją to hamulec, a nie szansa rozwojowa. Po trzecie, obiecuję Państwu, że uczynię wszystko, by jak najwięcej pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy trafiło do naszego regionu.
Poznaliśmy w tym tygodniu także laureatów dwudziestej edycji konkursu Godni Naśladowania. Od roku dwa tysiące osiemnastego konkurs odbywa się w czterech kategoriach. Organizacją godną naśladowania został Warmińsko-Mazurski Sejmik Osób Niepełnosprawnych. Na pozarządowca godnego naśladowania wytypowano Dorotę Limontas, instruktorkę Związku Harcerstwa Polskiego.
Sołtys Wilamowa Rafał Lech został laureatem w kategorii Przedsiębiorca godny naśladowania. Natomiast za współpracę z podmiotami sektora obywatelskiego nagrodzono powiat olsztyński. Organizatorem wydarzenia jest Rada Organizacji Pozarządowych Województwa Warmińsko-Mazurskiego, a głównym partnerem Samorząd Województwa Warmińsko-Mazurskiego.
Chcemy wyróżniać, promować aktywnych mieszkańców, samorządy, organizacje pozarządowe, liderów, po to, żeby ich również motywować, pokazywać innym, bo wykonują fantastyczną pracę, realizują fantastyczne projekty na, na rzecz rozwoju naszego regionu.
To jest takie y, y, fajne pchnięcie do dalszej fajnej, kolejnej działalności w następnych latach. Bo chodzi o to, że jest bardzo wiele jeszcze niepełnosprawnych, którzy nie wychodzą z domu. Potrzebna jest im aktywność.
Jest to motywacja do działań, bo skoro, mm, skoro zostałam laureatką i ktoś zauważył, że te działania są dobre, potrzebne, a wręcz godne naśladowania, jak mówi tytuł tego plebiscytu, to znaczy, że trzeba je kontynuować, poszerzać i, i po prostu działać dalej.
To jest jakby takie też zwieńczenie, że tego, że jednak ta robota przez te piętnaście lat była, że tak powiem, dobrze zrobiona, ktoś to docenił, więc no motywuje, na pewno motywuje, tak? I, i że tak powiem, sprawia ogromną radość.
W tej kadencji wydaliśmy na organizacje pozarządowe stricte na konkursy półtora miliona złotych.
Finał konkursu Godni Naśladowania był okazją do zaprezentowania wyróżniających się projektów, a te często są wynikiem zaangażowania sektora pozarządowego. Dzięki wsparciu unijnemu i on się prężnie rozwija. Na Warmii i Mazurach zarejestrowanych jest siedem tysięcy czterysta organizacji pozarządowych. Wszystkie one mogą ubiegać się o dotacje samorządu województwa warmińsko-mazurskiego. W tym roku na ten cel przeznaczono ponad sześć milionów złotych. Zobaczmy, jakie inicjatywy wysunęły się na pierwszy plan w minionym roku, a mowa o rewitalizacji zabytkowego budynku w Elblągu oraz o roli asystenta osób niepełnosprawnych. Jest to przedsięwzięcie realizowane przez Warmińsko-Mazurski Sejmik Osób Niepełnosprawnych.
Asystent jest pewnego rodzaju pomocą, a także ułatwieniem, bo u nas asystenci to również są tłumacze języka migowego.
W Domu pod Cisem prowadzimy Centrum Integracji Społecznej. To jest taka oferta dla osób, które z różnych względów są oddalone od rynku pracy, nie mogą tej pracy samodzielnie znaleźć lub chciałyby się na przykład przekwalifikować.
Zarząd Województwa Warmińsko-Mazurskiego nieustannie wspiera Ukrainę. Ta pomoc jest wciąż potrzebna. W regionie Warmii i Mazur mieszka najwięcej Ukraińców w Polsce. Mniejszość ukraińska zamieszkuje głównie północną część województwa, od granicy z obwodem królewieckim wraz z Olsztynem. Pomocna dłoń kierowana jest także do uczniów narodowości ukraińskiej. Najwięcej dzieci, bo ponad sto, znajduje się w zespole szkół z ukraińskim językiem nauczania w Górowie Iławeckim. Tu Są różne formy wsparcia, ale i poza granicą polską. Ukraińskim partnerem naszego regionu jest obwód rówieński. To właśnie tam regularnie kierowana jest pomoc zgodna z najpilniejszymi potrzebami ludności.
My jako województwo naprawdę zaangażowaliśmy się w ten proces pomocy Ukrainie, a szczególnie obwodowi rówieńskiemu. W sumie wyasygnowaliśmy z budżetu województwa ponad milion złotych. Ostatni taki podarunek z naszej strony to była pomoc dla organizacji letniego wypoczynku dzieci i młodzieży, ale też na przykład dron specjalistyczny z kamerą termowizyjną dla strażaków, którzy potrzebują to tam szczególnie, gdzie rozpalane są torfowiska. To dla nich był bardzo ważny podarunek, ale też część systemu, który tworzy się w Ukrainie, Ochotniczy Straży Pożarnej, bo tam czegoś takiego nie było. Grupa strażaków już u nas ćwiczyła, dostała wyposażenie i pojechała tam, żeby tworzyć ochotnicze straże pożarne.
Ukraińcy dbają o zachowanie swojej kultury. Pośród mniejszości w województwie warmińsko-mazurskim mniejszość ukraińska ma najwięcej zespołów tanecznych i muzycznych prezentujących ich tradycje, o czym wiele osób mogło przekonać się osobiście podczas wielu lokalnych wydarzeń, których i w przyszłym roku nie zabraknie.